Witam Was w pięćdziesiątym dziewiątym dniu. Mamy czwartek, jest szesnastego maja, godzina piąta dwadzieścia pięć. Jak widzicie, trochę na, na wstępie trochę zmian. Jest szeroki kąt, szeroki kadr. Tak samo mm, zobaczycie też zmianie w, przy jedzeniu, w momencie jedzenia, że będą przyspieszone momenty. I też zanim, zanim zacznę, dajcie znać, czy, czy takie zmiany będą ok, bo będę testował te zmiany przez trzy dni, żeby to nie była kwestia przyzwyczajenia, to przez trzy dni będę takie testował, takie zmiany właśnie będą. I po trzech dniach y, zrobię tam, nie wiem, jakieś tam głosowanie w, ankie- y, w komentarzach i wtedy zweryfikujemy, czy trzymamy się tego, tego ustawienia, czy jednak y, wracamy do poprzedniego. A, a teraz możemy się zająć właśnie najlepszą treścią tego kanału. Ja zapraszam Was na śniadanie i życzę Wam i sobie smacznego. Tematem, którym chciałbym się dzisiaj zająć, jest stres, a dokładnie jak sobie radzić, przynajmniej jakie są dla mnie skuteczne, skuteczne opcje do radzenia. Ja na co dzień i w przeszłości miałem duży, do, docierał z zewnątrz do mnie stres różnych źródeł. Przez to, że mam ten niedosłuch, to uważam, że właśnie przez ten niedosłuch i życie w takiej niepewności, że jak miałem to załatwić na mieście, czy, czy po prostu idąc ulicami i nie miałem aparatów słuchowych na przykład, albo w jakichś tam momentach po prostu, że aparat mi się wyczerpał, bateria mi się wyczerpała, albo po prostu, po prostu zapomniałem czy coś. W takich sytuacjach mocno odczuwałem stres, tak nieświadomie, bo jednak, bo jednak nie myśli się o tym, natomiast y, były takie sytuacje, że musiałem się mocno wytężać słuch w niektórych sytuacjach. Ludzie jak mnie widzą, to nie wiedzą, że ja nie słyszę, więc więc ten, yy, znaczy, że nie słyszę, że słabo słyszę, że to więc yy, muszę jakoś tak mocno wtedy wytężać słuch i stresuję się, że coś nie zrozumiem, źle odpowiem. Takie właśnie sytuacje to są najczęstsze w moim przypadku. Kolejnym źródłem stresu u mnie jest moja praca. Jak pewnie większość z Was odczuwa stres w pracy, jeżeli macie taką pracę. U mnie są takie częste spotkania właśnie na wyższym szczeblu. Podczas spotkań trzeba rozmawiać po angielsku i właśnie też jest ten stres, że mogę nie zrozumieć, jak ktoś powie po angielsku i wtedy, wie, wtedy jeszcze podwójny stres raz, że rozmawiasz po angielsku z jakimś ważną oso- jakąś ważną osobą, osobą i dwa, jeszcze musisz zrozumieć yy, ten angielski.
Wiadomo, możesz tam się powtarzać, że żeby powtórzył pytanie, powtórzył pytanie, ale to nie o to chodzi właśnie, żeby to była sprawna komunikacja. I też są wyjątkowe stresowe sytuacje, jeżeli chodzi o jakieś typowo zawodowe problemy w pracy, które się borykam. <clears throat> Więc to też taki kolejny, kolejne źródło moje. I chyba to są takie dwa najważniejsze źródła, które odczuwam stres na co dzień. I jak sobie z tym radzę, to jest teraz taki punkt. Mm, zauważyłem, że właśnie odkąd trenuję siłowo, ogólnie jestem bardziej aktywną osobą fizyczną, ten stres po mnie spływa. Idę na przykład na siłownię, czuję się taki spruty, nie że ze zmęczenia, tylko po prostu przez ten cały, całe te emocje, które doświadczyłem w ciągu dnia. I po siłowni, gdy właśnie jestem już zmęczony czysto siłowo, endorfiny weszły do mózgu, tak jakby zresetowany. Czuję się tak jakby zresetowany pod tym względem, że nie czuję już tych emocji przed siłownią, co odczuwałem, co jest po. Więc to jest jeden punkt, pierwszy punkt. Kolejna rzecz, która mi pomaga i, i to zauważyłem, są spacery. Mm, omijam ostatnio komunikacje miejskie, jeżeli mam gdzieś iść, gdzieś coś załatwiać. Nawet jak w jedną stronę załóżmy jest pięć kilometrów czy tam cztery kilometry, to wolę się przejść na piechotę. Uznam to jako spacer trzydziesto czterdziestominutowy i po prostu, nie wiem, załóżmy podcast w, w uszach, ewentualnie po prostu bez dźwięku i sobie idę. I zauważyłem właśnie, że, że taki etap, gdzie jestem sam i sobie chodzę i myślę, albo nie myślę, po prostu idę, korzystnie, korzystnie na mnie wpływa. Czuję się od, odprężony. Jak mówimy o stresie, to też mówimy o, jako hormonie kortyzolu. Jak, jak yy, wcześniej nagrałem o suplementach, widzieliście, że suplementuję się ashwagandhą, czyli czymś, ziołami, które redukują ten stres w organizmie. Moje badania, które robię co pół roku, potwierdzają, że ten stres jednak się obniża, yy, gdy suplementowałem się przynajmniej tym. Nie mówię, że to tylko to pomaga, bo tak jak wspomniałem, spacery, siłownia to też i nawet nie, może nie powiem, że obniża, ale jest na stałym poziomie, a jak na przykład jestem na redukcji teraz, to ten stres powinien rosnąć. Rosnąć powinien. Yy, więc te ashwagandha, spacery i siłownia trochę przyhamowuje ten przyrost kortyzolu. I ostatnim, nie wiem, ostatnim takim rozwiązaniem dla mnie, może, yy, co nie często się mówi, według mnie jest sen i jakość snu. Ja odkąd pilnuję właśnie też sen, żeby był na minimum, żebym spał minimum siedem, od sześciu do ośmiu godzin załóżmy.
W ciągu tygodnia no, jest taka na tyle różnica, że jak wstaję, to po prostu mam czysty mózg. Nie mam czegoś takiego, że wstaję, jestem mm, rozdrażniony, mm, nie wiem, często ze mną się komunikować. Ja już od rana praktycznie mój mózg funkcjonuje tak jak w godzinach szczytowych, załóżmy. Więc jakość snu, du, yy, jakość snu teraz, długość snu i oraz możliwość właśnie wyciszenia się przed snem, czyli po pas-, po prostu jakoś tak y, unikać te źródła niebieskie, ewentualnie ściszać jakieś programy, które się ogląda i po prostu czekać, aż zmęczymy się i wtedy idziemy spać. Mi to pomaga, więc opisałem wam, jakie są moje sposoby na stres i dajcie znać w komentarzach, komentarzach, jakie są wasze, jeżeli wy też macie jakieś swoje sposoby. Wczoraj miałem trening nóg, właśnie miałem ciężki dzień w pracy i myślałem, czy nie odpuścić, ale powiedziałem kilka razy na głos właśnie ten jeden ze sposobów z nawyków i pomogło mi właśnie pójście na siłownię. I praktycznie w niektórych elementach nawet się pobawiłem siłowo, to jest właśnie dziwne, że masz słaby dzień, ale czujesz się silniejszy czasem na siłowni niż jak masz dobry dzień. I właśnie na nogach, jak wróciłem i około, no nawet przed dwudziestą pierwszą poszedłem spać. Dzisiaj wstałem o czwartej trzydzieści, bo jeszcze musiałem ogarnąć to wszystko. Jo, i jeszcze ten, zmiany w ścianie widzieliście ze mną, za moimi plecami. Niestety już kolorowa ściana zniknęła. I co, i dzisiaj trening push, czyli klata, triceps. Znowu mamy słoneczny dzień, to jest bardzo ładny, jak na razie maj. Aż chce się żyć. Ja już kończę owsiankę. I co, ja życzę wam miłego dnia. Jest czwartek, jutro piątek, więc będzie już tylko lepiej. I do zobaczenia jutro.